Cieszę się bardzo, że jest z nami tutaj żona wspaniałego olimpijczyka, że możemy mu oddać hołd przez dzisiejsze rozgrywki, rozgrywki oldbojów i cieszę się, że tyle drużyn przyjechało po to, by również upamiętnić znakomitego sportowca. Za chwilę złożymy wiązankę kwiatów po to, by ten hołd był również pod pamięcią tutaj tablicy, która jest przy wejściu na stadion.
W minioną sobotę na stadionie Gnieźnieńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Paczkowskiego rozegrany został memoriał Alfonsa Flinika, a jednocześnie będący turniejem Mistrzostw Polski w hokeju na trawie Oldbojów. W zawodach wzięło udział osiem zespołów, dwie drużyny z Torunia, Gąsawa, Poznań, Stęszew, Rogowo, Gniezno i Siemianowice Śląskie. Podczas turnieju złożono kwiaty pod pamiątkowymi tablicami Alfonsa Flinika i gnieźnieńskich olimpijczyków. My o rozmowę poprosiliśmy prezydenta Gniezna Jacka Kowalskiego, senatora Piotra Gruszczyńskiego, prezesa Gnieźnieńskiego Klubu Olimpijczyka Mieczysława Kuklińskiego oraz byłego olimpijczyka Piotra Mikułę.
To olimpijczyk nie tylko znakomity sportowiec, ale również znakomity człowiek. Miałem taką przyjemność, że pracowałem z nim razem w zakładach mięsnych. Uczył mnie pracy i pokazywał, jak należy pracować, jak być solidnym na co dzień i jak zachowywać się na boisku. Było to dla mnie wielkie szczęście i wielka nauka, bo takich ludzi dzisiaj coraz mniej. Cieszę się ogromnie, że turniej zgromadził wiele drużyn po to, by uczcić jego pamięć. W Gnieźnie żyje kilkunastu olimpijczyków, cieszymy się bardzo, że są w dobrej formie. Mamy rondo olimpijczyka. Życzę wszystkim olimpijczykom, którzy mieszkają w Gnieźnie, dużo zdrowia i dużo radości już w tej chwili pewnie z kibicowania na stadionach.
Piotr Gruszczyński to osoba związana z inną dyscypliną sportu. Przez lata uprawiał lekkoatletykę, ale na imprezach hokejowych jest również obecny.
Chcę przypomnieć, że ja miałem swojego czasu dość długi epizod, jeżeli chodzi o współpracę z Alfonsem Flinikiem, bo dzisiaj ta dyscyplina kojarzy nam się bardzo mocno z tym nazwiskiem i w roku dwutysięcznym zorganizowaliśmy, chcę to przypomnieć, bieg milenijny, gdzie na gnieźnieński rynek przyszło około siedem tysięcy osób i myśmy wtedy na tą imprezę zaprosili Kenijczyków, którzy w Gnieźnie przegrali z Gnieźnianami. Tak to się wtedy wydarzyło. Ale ja poprzez to przypomnienie tej historii chcę powiedzieć, że Alfons Flinik był tylko, nie tylko człowiekiem, który wspierał i realizował się w ukochanej swojej dyscyplinie w hokeju na trawie, ale jednocześnie był otwarty na dyscypliny, z którymi wcześniej w młodości nie miał bezpośredniej styczności, bo przecież obok biegania to też zrobiliśmy taką imprezę, gdzie zaprosiliśmy na gnieźnieński rynek mistrzów świata w trialu rowerowym. Swego czasu, kiedy Alfons Flinik był prezesem Gnieźnieńskiego Klubu Olimpijczyka, dużo się działo.
No właśnie, Alfons Flinik Inicjował organizowanie Klubu Olimpijczyka w Gnieźnie. Pamiętam, że sam jeździłem z nim do Warszawy na seminaria olimpijskie na przełomie wieków. Później po jego śmierci nastąpił taki jakby rozłam. Przez pewien moment działały dwa kluby Olimpijczyka. Jak pan to ocenia? Jak to powinno wyglądać na przyszłość?
Myślę, że w tej sprawie, w kontekście jakby wspierania działalności klubów olimpijczyków, dwie grupy mówiły właściwie o tym samym, ale w innych miejscach. Dzisiaj widać, że na, następuje zbliżenie, aczkolwiek ja w ogóle wychodzę z założenia, że jeśli jest nawet konkurencja, to tylko sprzyja celowi, który chce się poprzez to osiągnąć, czyli propagowanie w tym momencie tego duchu olimpizmu. Natomiast z perspektywy tych miesięcy, biorąc pod uwagę prezesurę Pawła Kiczyły i Miecia Kuklińskiego, w moim w mojej ocenie bardzo mocno się do siebie zbliżają.
No i z tego, co wiem, to taka tajemnica Poliszynela, że pan Paweł Kiczyło wyraził taką deklarację, wolę połączenia klubu.
Jeśli rzeczywiście taka inicjatywa wyszła, wyszła, to moim zdaniem, jeżeli panowie będą z sobą współpracować, to oficjele, myślę też o sobie, będziemy bardzo mocno to wspierać, ale a propos pana redaktora wyjazdów z Alfonsem Flinikiem do Warszawy, swego czasu miałem przyjemność dwukrotnie być z nim też w Warszawie, gdzie namówił mnie do tego wyjazdu na tak zwane pikniki olimpijskie. Z tego mam do dzisiaj świetne zdjęcia.
Panie senatorze, na zakończenie tu jeszcze temat boiska hokejowego w Gnieźnie. Wiadomo, obiekt, który w momencie powstania był jednym z najładniejszych, najlepszych w Europie. Teraz wymaga on remontu. Czy pan ze swojej strony też ma jakiś wpływ na to, co będzie się działo tutaj, bo zapowiedź jest remontu?
To znaczy, moja wiedza dzisiaj na ten temat jest taka, że między innymi ta inwestycja ma być wsparta przez Ministerstwo Sportu i z tego, co się orientuję, jest wygenerowana kwota około miliona złotych, natomiast druga ma być pokazana jakby ze strony samorządu, ponieważ my dzisiaj widzimy, jak ten obiekt wygląda, biorąc pod uwagę znaczenie tego sportu tu w Gnieźnie i przyszłe imprezy, które mają się odbywać, no nie wyobrażam sobie, że tego remontu miałoby nie być, z tego względu, że ta dyscyplina w tym momencie właściwie nam ginie z mapy. Nie, nie wierzę, żeby mogło do tego dojść.
Oby, oby tutaj nie doszło do tego, oby tradycje hokeja na trawie w Gnieźnie, kolebki hokeja w Polsce były cały czas obecne i obyśmy też kultywowali pamięć Alfonsa Flinika, który jest dzisiaj patronem tego turnieju.
Panie redaktorze, w związku z tym sygnałem, który pan w tej chwili przekazał a propos tego obiektu, myślę, że z czterech parlamentarzystów co najmniej trzech poprze tą ideę.
Dziękuję bardzo, trzymam za słowo, powodzenia. Mieczysław Kukliński, prezes Gnieźnieńskiego Klubu Olimpijczyka, ale także od wielu lat organizator kolejnych memoriałów Alfonsa Flinika.
Mieciu, kim Alfons Flinik był dla ciebie?
No, wielką postacią, przede wszystkim wspaniałym człowiekiem, zawodnikiem, wychowawcą młodzieży, można powiedzieć wielkim trenerem, no człowiekiem, który, można powiedzieć, poświęcił się do tego hokeja przez całe życie, do samego końca.
Ty byłeś kiedyś za czasów początku swojej kariery niesfornym zawodnikiem, z tego co mi Aloś opowiadał, ale później tak naprawdę pod koniec życia to ty przejęłeś, przejąłeś jego zaangażowanie, jego upór w dążeniu do propagowania hokeja na trawie, ale teraz niestety martwi mnie to, że powoli chcesz zawiesić buty na kołku.
To jest zawsze tak, jest początek i koniec. Każdy musi zacząć. Ja miałem dziesięć lat, jak przyszłem pod skrzydła pana Alfonsa Flinika, Jasia Flinika, wspaniali ludzie. Oni mnie, można powiedzieć, w jakimś stopniu temperowali moje takie zachowanie, można powiedzieć, ostre gry i, i w ogóle. I jestem bardzo im wdzięczny. No, później po prostu na zakończenie kariery y, zacząłem współpracę z Alfonsem Flinikiem. Y, utworzyliśmy klub taki, który już nie istnieje, Dyszka. Pomogłem też założyć tutaj K K S, y, U K S Start Gniezno. Y, przyczyniłem się do tego, ale wracając do sprawy właśnie tego memoriału, no tak, byłem, można powiedzieć, dosyć długo działaczem i mam nadzieję, że do przyszłego roku jeszcze wytrzymam. To będzie pięćdziesiąt lat w sporcie, dwadzieścia lat klubu Olimpijczyka, sześćdziesiąte urodziny, także tak akurat wszystko się ładnie składa. I bym był już naprawdę zadowolony, żeby ktoś z młodych olimpijczyków przy-, przejął ten klub i prowadził dalej.
Na zakończenie zapytam o dzisiejszy turniej. Kogo upatrujesz, jeśli chodzi o faworytów? Bo przypomnijmy, że dzisiejszy turniej to nie tylko kolejny memoriał Alfonsa Flinika, ale także Mistrzostwa Polski Oldbojów.
Tak, czternaste Mistrzostwa Polski Oldboju. I ja uważam jedno, że tu wynik nie gra aż takiej roli, tu więcej gra rolę właśnie to, że ludzie, którzy skończyli już czynne uprawianie sportu, mogą dzisiaj się spotkać, pograć, wypić sobie kawę, jak ciasteczko, czy tam coś przegryźć. I to jest właśnie takim celem dzisiejszego turnieju. Nie? Ale uważam jedno, że no, faworytów <laughs> jest, można powiedzieć, bodajże chyba trzy drużyny, w tym najważniejsze, no jak by nie było inaczej, jakby Gniezno nie wygrało u siebie. <laughs> Ale to jest, jak mówię, to jest na marginesie.
Dziękuję ci, Mieciu, za to zaangażowanie. Mam nadzieję, że mimo, że może wycofasz się już z takiego bardzo mocnego, aktywnego zaangażowania w hokej na trawie i w inne dyscypliny sportu, to jednak cały czas będziesz bliski duchem sportu.
No, nie, no na pewno, no to nie znaczy, że ja już tutaj nigdy nie przyjdę na boisku, czy po prostu Nie pomogę w tym czy w inny sposób, ale po, chciałbym jeszcze raz powie-, po-, tutaj powiedzieć, że widzę trzech młodych olimpijczyków, którzy tutaj zakończyli swoją karierę i on, jeden z nich powinien to prowadzić. Natomiast ja radą i jak będę mógł, tak będę wspomagał.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Memoriał Alfonsa Flinika. Alfons Flinik, wielka postać w hokeju gnieźnieńskim i nie tylko gnieźnieńskim, również polskim. Uczczenie jego pamięci, ale też chyba spotkanie z kolegami, którzy, z którymi kiedyś można było toczyć rywalizację.
Tak, tak. Pierwsze pytanie na pewno to jest bardzo ważne. Osoba, która y, tyle zrobiła dla polskiego hokeja y, olimpijskiego, to, to po prostu trzeba się spotkać właśnie, trzeba y, porozmawiać, trzeba spotkać się, tą, tą, tą osobę uczcić. Natomiast druga właśnie sprawa, y, ten właśnie typ spotkania, rozmowy, żarty w kuluarach, y, wspólne granie, to nie musi być zaraz jakaś niesamowita y, y, werwa na, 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 na wyniku. A ważne właśnie spotkanie w środowisku hokejowym, gdzie przez ileś lat graliśmy w hokeja wspólnie, osoby są starsze, młodsze, też porównywanie wiekowe, także to jest, to jest po prostu, to jest, to jest to właśnie, co powinniśmy teraz co roku robić, nie?
Taka przyjazna atmosfera jest poza boiskiem, ale rywalizacja na samej płycie toczy się poważnie.
Na pewno to tak było cały czas, że po prostu, że byliśmy kolegami przed meczem, po meczu, natomiast na meczu wiadomo, ferwor walki, też nie ukrywam, presja na wynik i też nie ukrywam, też to się też dotyczy tych, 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 tych meczy oldboy, ale to też jest jakiś tam smaczek w tym wszystkim, nie?
Mieczysław Kukliński, prezes Gnieźnieńskiego Klubu Olimpijczyka, po raz kolejny organizuje tę imprezę, ale zapowiada, że on już chyba wycofa się z tego. Czy ty widzisz osoby, które mogłyby przejąć tę pałeczkę po nim?
Myślę, że tak, że na pewno Mieczysław Kukliński robi na pewno dużą robotę, natomiast nie ukrywam, w tym roku też było parę osób, że które pomagało Mieciowi w tym turnieju. Myślę, że jeżeli, to by tak nie było, bo nie ukrywam, że pan Mieczysław robi dobrą robotę na przyszłe, na przyszłe lata. Jeżeli będzie chciał, podejrzewam, to zakończyć, będzie parę osób, które będzie w tym wszystkim też kontynuować tą sprawę.
Czyli miejmy nadzieję, że tradycja turnieju i pamięć o Alfonsie Fliniku nie zniknie.
Dokładnie mam to nadzieję, że po prostu, że też miasto i starostwo no nie będzie chciało, żeby przez najbliższe lata tego turnieju nie było.
Dzięki bardzo.
Dziękuję również.
Zmagania ostatecznie wygrała ekipa Gąsawy, zdobywając mistrzowski tytuł z dorobkiem osiemnastu punktów. Gąsawianie pokonali obie drużyny toruńskie po dwa do jednego, Gniezno cztery do zera, Siemianowice sześć do zera, Stęszew dwa do zera i Rogowo trzy do zera. Jedynej porażki zespół z Gąsawy doznał już na początku zmagań z ekipą poznańską, przegrywając jeden do dwóch. To właśnie poznanianie z dorobkiem szesnastu punktów zdobyli wicemistrzostwo Polski, a trzecie miejsce przypadło gospodarzom. Drużyna Gniezna zdobyła trzynaście punktów, tyle samo co czwarty Stęszew, ale gnieźnianie mieli korzystniejszy bilans zdobytych i straconych bramek. Rezultaty wszystkich spotkań i pełna klasyfikacja na w w w kropka sport gniezno kropka p l.